A ja zapraszam teraz pana Marcina Fala, z dyrektora generalnego na Polskę z firmy 1CE, który opowie, jak przeprowadzić cyfrową transformację pomimo wyzwań i pomimo tego, że wiele firm dzisiaj przygląda się swoim budżetom i analizuje swoje możliwości inwestycyjne, jak dzięki cyfrowej transformacji przyspieszyć produkcję, która będzie dopasowana do dużych wymagań współczesnych klientów. Panie Marcinie, oddaję głos. Powodzenia z prezentacją.
Dziękuję bardzo. Rozumiem, że mnie słychać tym razem.
Jak najbardziej, świetnie.
Dzięki. Dzień dobry, Marcin Fal. Zarządzam operacjami 1C International na terenie Polski i moją przygodę z cyfryzacją zacząłem od sprzedaży i też takie doświadczenia zbieram do dzisiaj, spotykając się z klientami, potencjalnymi klientami, partnerami i potencjalnymi partnerami naszej firmy i z takimi spostrzeżeniami, z takiej perspektywy chciałem się podzielić przy okazji naszej konferencji. Chciałem przedstawić dzisiejsze wyzwania z perspektywy handlowca bardziej niż informatyka i chciałbym przedstawić obraz zmian i potrzeb, jakie my obserwujemy i w jaki sposób staramy się dokonać tych zmian, poprawić stan faktyczny. Jak wygląda cyfryzacja na przykładach typów produkcji? Mamy produkcję na zamówienie i wydaje mi się, że dosyć dobrze radzimy sobie z tymi typami. Ciekawym przykładem jest produkcja jachtów, która charakteryzuje się bardzo skomplikowanym procesem produkcji, ale i sprzedaży. Właściwie każdy komponent jest na zamówienie, a przy takiej mnogości opcji, wyposażenia, wykończenia, proces nawet kompletowania zamówienia od klienta jest bardzo długi i wymaga precyzji, nie wspominając już o procesie zamawiania komponentów. Jak sobie z tym radzimy, żeby efekt był troszeczkę lepszy niż w przypadku jachtu, który widzimy tu na zdjęciu. Wolelibyśmy oglądać takie obrazki zawsze.
Jest nim między innymi konfigurator produktu, w którym przy okazji użycia którego i cenę, i datę dostawy, i specyfikację materiałową znamy w momencie sprzedaży, w momencie zawierania transakcji. Kolejny przykład to produkcja okien i niestety takie obrazki widujemy w zakładach produkcyjnych. Chciałem opowiedzieć taką ciekawą historię, ciekawą, no bez happy endu niestety. Mamy bardzo dobry produkt, który sprawdza się u producentów okien, dotyka wszystkich kwestii, z którymi mogą się spotykać na terenie Polski. Dotyczy to również eksporterów. Oferowaliśmy ten produkt w jednym z zakładów. Spotkał się z bardzo dobrym przyjęciem, nawet pracowników, co nie zawsze się zdarza. No ale rozbił się o jedną małą, drobną rzecz, mianowicie o magazyniera, którym była teściowa właściciela i ona uznała, że najlepszą rzeczą, którą najlepszą rzecz, którą może się przytrafić tej firmie, jest jej zeszyt. No, nie powiem, że te zdjęcia pochodzą z tego zakładu, ale szczerze mówiąc mogły, a magazyn w tej branży jest sprawą kluczową przy dynamicznie zmieniających się technologiach, profili, kolorach, modach. To, żeby jak najefektywniej wykorzystać materiał i mieć jak najmniejszy stan magazynowy, to ważne przy tak dużej konkurencji na rynku. Tak sobie z tym radzimy. Optymalizacja odpadów jest rzeczą kluczową, chociaż obserwujemy bardzo ciekawą rzecz. Firmy najpierw inwestują w hale produkcyjne, maszyny, a dopiero później szukają systemów, które pomogłyby zarządzać stale rosnącą produkcją, stale rosnącym popytem i tak naprawdę troszeczkę pomóc w opanowaniu bałaganu.
Następnym rodzajem produkcji to produkcja na magazyn. I tutaj ciekawą rzecz zaobserwowaliśmy, bo używając nomenklatury piłkarskiej modnej teraz na czasie, zostaliśmy złapani na wykroku, bo branża, w której zwykle czekało się nawet latami na towar, no, zafundowała nam taki obrazek. Dlaczego się tak stało? Przez problemy techniczne wynikające z zastosowania nowych rozwiązań i braku przeszkolenia użytkowników tych technologii, no i oczywiście pandemia. Brak technologii brak szkoleń wygląda na to, że po prostu nie nadążyliśmy za cyfryzacją. Gdyby szkolenia były przeprowadzone, gdyby procedury były wypracowane wcześniej, nie doszłoby do tych tragedii i wtedy nie doszłoby do takiego załamania tej branży. Tutaj bardziej tradycyjna branża tego rodzaju produkcji. Tak, widzimy elewator zbożowy, zabytkowy, ale niestety w Polsce, pomimo tego, że troszeczkę wyglądają inaczej już elewatory, to jednak nadal są zabytkowe z punktu widzenia organizacyjnego, cyfryzacyjnego. Nie tylko nie bada się procesu dostaw, a to bardzo ważne, bo przy parunastotonowym samochodzie, parunastotonowej dostawie wlanie 100 litrów wody prawie nic nie zmienia. A jednak. Natomiast ważną jest bardzo sprawa bezpieczeństwa. W elewatorach należy kontrolować temperaturę, bo może dojść do samozapłonu. Należy je przewietrzać, należy przesypywać, zmieniać położenie ziarna i najlepiej jest, jak robimy to automatycznie. No, tej branży jeszcze nie udało nam się w Polsce podbić, mimo że na świecie wygląda to dużo lepiej, między innymi przy użyciu naszych systemów.
Dzisiejsze wyzwania przyszłości, tak naprawdę chodzi o to, czego potrzebują od nas klienci, wdrożeniowcy i czego życzą sobie producenci oprogramowania. Idealny system z perspektywy klienta, oczywiste wskaźniki, na pewno tani, to jest pierwsze, co można zauważyć, ale nie tylko. Intuicyjność i kompleksowość radzenia sobie z procesami. Problemy dotyczące produkcji, proszę zwrócić uwagę, jaka lista jest długa, a są to funkcjonalności, w których w większości rozwiązań nie ma. Nie ma w Polsce większości rozwiązań w produktach dla małych i średnich przedsiębiorstw. Przy skomplikowanej produkcji, coraz bardziej wyspecjalizowanej, przy coraz większym procencie właśnie produkcji na zamówienie, to są kluczowe rzeczy i tak naprawdę wielu klientów nie może znaleźć rozwiązań, które rozwiązywałyby ich problemy, ich wyzwania. Mamy tutaj oczywiście możliwość integracji z CAD-ami, czyli generowanie BOM-ów produkcyjnych wprost z projektów, matrycy kompetencji, czyli element dotyczący pracowników, czy BOM-y fantomowe, czyli elementy, które można sztucznie wprowadzić do planu produkcyjnego i zobaczyć, jak zachowa się zamówienie, jak to wpłynie na całość fabryki, czy poszczególne obciążenie poszczególnych gniazd produkcyjnych. Kolejne wymagania w zakresie finansów i analiz. Bardzo ciężko jest znaleźć z kolei produkt, który może wprost policzyć rentowność danej partii, rozdysponować zamówienie, podzielić je tak, żeby produkcja była jak najbardziej rentowna. Trudno kontrolować koszty, nie mając tych rozwiązań. Możliwość wymuszenia FIFO też jest ważnym elementem i poszukiwanym.
Magazyn. Tak jak już mówiłem, jedno z większych wyzwań producentów nie tylko w Polsce, <clears throat> więc identyfikacja dostaw, automatyzacja operacji magazynowych i optymalizacja stanów magazynowych to wszystko zagadnienia, które pomagają w urentownieniu zakładu, czy pomagają w poprawie rentowności. Natomiast tak naprawdę czego żądają od nas klienci? Tego, że jak już się zdecydują na produkt, jak już się zdecydują na wdrożenie, żeby to było nie, żeby to było wdrożenie i pomoc, a nie paraliż firmy, czyli nie przestawianie ich nawyków o 180 stopni, ale jednak, żeby system i wdrażający go zespół miał elastyczność pozwalającą na dostosowanie niektórych elementów do praktyk, które są już wypracowane i czasem nie gorsze od tych, które można by było narzucić. Idealny system z perspektywy wdrożeniowca, no to oczywiście działający w chmurze, szybko, z możliwością szybkiego wdrożenia, kustomizacji własnych rozwiązań, ale ciekawym też elementem jest to, żeby można było wprowadzić sam system zarządzania produkcją i zintegrować go z ewentualnie systemem, który już funkcjonuje w zakładzie. Oczywiście chmura, a chmura niesie ze sobą także wyzwania. Wspomniałem już o kustomizacji i jedną z obaw wdrożeniowców jest to, żeby kustomizacja dla konkretnego klienta nie zmieniała właściwości core wersji programu i żeby zmiany były widoczne tylko dla tego klienta.
Bardzo ciekawym elementem, który wykorzystujemy, jest wielofirmowość. Nawet pozwoliłem sobie przytoczyć trend, który obserwujemy. Firmy handlowe, wykorzystując koniunkturę, zwykle to są firmy e-commerce, kupują dostawców firmy produkcyjne, a z kolei firmy produkcyjne często wykorzystują kanał sprzedaży e-commerce i sprzedają swoje produkty bezpośrednio klientom. I wielofirmowość pomaga w prowadzeniu firmy. Oczywiście potania rozwiązanie, bo prowadzi się to na jednej licencji do programu. Można prowadzić kilka firm zgrupowanej wokół jednego właściciela. Teraz idealny system z perspektywy producenta. To z kolei slogan z Formuły 1, box, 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 czyli out of the box solution, gotowe do wdrożenia, proste do wdrożenia, czyli oferta, faktura, download i książeczka z instrukcją obsługi, czyli coś, co jest elastyczne i coś, co pasuje wielu firmom. To wydaje się proste, ale tak naprawdę wymaga dużego nakładu pracy, dużego zaangażowania w research, który podpowiada, jakie rozwiązania są konieczne, jakie rozwiązania można pominąć czy zubożyć, żeby było to uniwersalne rozwiązanie. Co dają takie systemy? To są dane rzeczywiste, pokazujące, co działo się w firmach, w których wprowadzono system 1C ERP. Zwiększenie wydajności, skrócenie czasu realizacji zamówień, zwiększenie produktywności, przyspieszenie procesowania zamówień. To są rzeczywiste dane.
A tutaj widzimy dane też rzeczywiste o wykorzystaniu systemów ERP w Polsce. Z jednej strony dane zachęcające, bo pokazują duży potencjał rynku, a z drugiej strony patrząc z perspektywy tematu naszej konferencji, no ta cyfryzacja nie wygląda najlepiej. Proszę zwrócić uwagę, że 67 firm produkcyjnych, tylko 67 firm produkcyjnych używa systemu ERP, a i tak połowa z nich, prawie połowa z nich używa Excela do planowania produkcji. Dlaczego tak się dzieje? Czy systemy są tak słabe, czy dobór tych systemów jest trochę nietrafiony? Na pewno w niektórych przypadkach wdrożenia nie są dobre. No, takich badań jeszcze nie znalazłem, wyników takich badań, nie wiem, czy są prowadzone, ale jest to, wydaje mi się, bardzo ciekawe zagadnienie. I przyczyny, dlaczego jest tak dobrze, źle, skoro jest tak dobrze. Mamy wspaniałe systemy, które potrafią zająć się wszystkimi zagadnieniami w firmie, ale dlaczego dominuje Excel, kartka papieru, czy głowa właściciela, czy szefa produkcji? Spróbuję może nie odpowiedzieć na te pytania, ale spróbuję zadać kolejne. Tu mimo wszystko podaję kilka przyczyn, więc na pewno brak wiedzy o narzędziach informatycznych, brak zrozumienia narzędzi informatycznych, czasem brak budżetu, brak pomysłów, ale jednak zła kultura organizacyjna to jest główna przyczyna, bo związana jest między innymi z edukacją, a najważniejsze, że chodzi o czynnik ludzki. Uczestniczyłem kiedyś w zmianie kultury organizacyjnej przedsiębiorstwa. W 2011 rozpoczęliśmy tą zmianę.
Było to przedsiębiorstwo, w którym drukowało się na drukarce igłowej w 2011, proszę zwrócić uwagę, drukowało się na drukarce igłowej dane w celu przeniesienia ich do drugiego pokoju, gdzie były wklepywane do innego komputera. I w 2017 była to już najlepsza firma w swojej branży w Europie, więc się da. Ale widziałem poprzednią prezentację i spodobał mi się slogan gęba, gęba, gęba. Z kolei w jednej z firm, w której próbowałem pracować, napisałem maila i natychmiast adresat tego maila przybiegł do mnie z drugiego końca zakładu, bardzo spłoszony, prawdopodobnie bojąc się w ogóle odpowiedzieć, bo jednak zostaje ślad. Więc takie organizacje też są. Nie zostałem w tej firmie, nie pracowałem w niej. Wydaje mi się, że właściciel nie bardzo chciał tych zmian.
Marcinie, mam prośbę, jesteśmy po czasie, natomiast gdzieś pociągnijmy do 5 po, jesteśmy już podczas przerwy na kawę, natomiast możemy jeszcze 3-4 minuty, także prosiłbym o priorytetyzację kolejnych slajdów i gdzieś 5 po zaprośmy drogich uczestników na przerwę.
Jasne, jasne, jasne. Bardzo przepraszam. Najważniejsze według mnie jest sprawa edukacji. Proszę zwrócić uwagę, co się stało ze szkołami technicznymi, zawodowymi w Polsce przez mniej niż 30 lat. Jest ich o połowę mniej. To są osoby, które będą odpowiadać za cyfryzację, bo tak naprawdę za cyfryzację nie odpowiada ktoś z IT, tylko odpowiada spawacz, który musi chcieć kliknąć wykonanie kolejnego zadania, więc ten brak szkolnictwa zawodowego będzie nas bardzo, bardzo prześladował. Dlaczego się tak dzieje? Między innymi, jeszcze pozwolę sobie szybko powiedzieć, reforma szkolnictwa spowodowała między innymi to, że decyzje w sprawie przyszłości dziecka podejmuje się w wieku 13 lat, a nie w 16 roku jego życia i wybiera się raczej w 70% i ta tendencja się jeszcze pogłębia liceum, bo jest to jakaś decyzja, wydaje się, że bezpieczna. My prowadzimy Akademię 1C, której które rozwiązania przenosimy z Turcji i odniosła tam wielki sukces. Szkolimy fachowców w dziedzinie wykorzystywania platformy 1C. Jeżeli chodzi o zmiany, rozwiązania, kolejne pytania. Potrzebujemy ambasadorów zmiany, natomiast jeszcze też krótko powiem, że dzisiejsze autorytety dzisiejszej młodzieży to nie są ciężko pracujący ludzie na swój sukces, tylko przypadkowe osoby, które wstrzeliły się w koniunkturę. Nie jest to Cristiano Ronaldo, tylko youtuber, który raz włączył mikrofon i mu się udało. Czym jest 1C International na koniec i jego produkty? Wiem, czuję presję sali pomimo digitalizacji naszej konferencji. 1C jest to potężna firma mająca 90% rynku wschodniej Europy, jeżeli chodzi o rozwiązania informatyczne, milion firm, 25 lat doświadczeń. A z kolei 1C International jest to spółka córka, która odpowiada za międzynarodowe operacje 1C. Jest obecna na każdym kontynencie i wdrożenia są w większości krajach, na większości krajach tychże kontynentów. Produkty to platforma 1C Enterprise. Dwa słowa tylko o niej. Uważam właśnie, że jest idealna dla przedstawicieli generacji 4.0, bo pracuje się na niej dużo szybciej, jest łatwiejsza do opanowania, tworzy się w niej niejako z prefabrykatów, więc myślę, że powinna zadowolić kolejne pokolenia. Platforma i jej wykorzystanie. Produkty na bazie tejże platformy to kompletny 1C ERP, duży system ze wszystkimi funkcjonalnościami i mniejszy dla małych i średnich przedsiębiorstw, ale z modułem zarządzania produkcji i planowaniem produkcji. Myślę, że funkcjonalności naszych klientów możemy pominąć. Mały system 1C Drive, mały, ale równie potężny. Na rynku polskim wszystkie z tych produktów są obecne. Proszę zwrócić uwagę właśnie dzięki temu, że na platformie szybko się pracuje, bardzo łatwo się integruje, mamy dużo klientów rozwiązań dedykowanych, ale też jest wdrożenie bardzo dużego systemu ERP i 1C Drive.
Przepraszam, że zahaczyłem trochę o przerwę. Nie sądziłem, że tak czas szybko leci w internecie. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli będą jakieś pytania, bardzo proszę o zadawanie, chociaż podejrzewam, że jednak wybierzecie Państwo przerwę na kawę.
Jeśli pojawią się ewentualne pytania, to pan Marcin odpowie gdzieś na czacie już w drugiej części dzisiejszego wydarzenia. Zapraszam Państwa.